Może najpierw powiem o reakcji ze strony sztabu Bronisława Komorowskiego i Stowarzyszenia Młodzi Demokraci. Stowarzyszenie Młodzi Demokraci i przedstawicieli sztabu Komorowskiego zaprosiliśmy na spotkanie robocze na środę na dziesiątą na S G G W. We wtorek otrzymaliśmy od nich potwierdzenie wzięcia udziału w spotkaniu i przedstawiciele przyszli na spotkanie w środę, na to spotkanie robocze, na którym mieliśmy uzgadniać termin i formułę debaty. Jeśli chodzi o sztab PiSu i Forum Młodych PiS, to tutaj ze strony sztabu Jarosława Kaczyńskiego w ogóle nie dostaliśmy żadnej odpowiedzi na nasze zaproszenie, nie było żadnej reakcji. Oczywiście my próbowaliśmy odpowiedź uzyskać dzwoniąc, ale decyzja nie została, nie została podjęta, dlatego też musieliśmy w końcu tę debatę odwołać. Jeśli chodzi o reakcję Forum Młodych PiS, to tutaj kontaktowała się z nami przewodnicząca Forum Młodych PiS, Patrycja Chmiel. Forum Młodych PiS było jak najbardziej zainteresowane debatą, wyrażało swój entuzjazm, natomiast no, czekało na decyzję sztabu. Tej decyzji nie było, w związku z tym oni też w tym projekcie udziału wziąć nie mogli. Jeśli chodzi o sztab Komorowskiego i Stowarzyszenie Młodzi Demokraci, to tak jak mówiłem, pojawili się przedstawiciele tych organiza- tej organizacji sztabu na spotkaniu roboczym. Przedstawiliśmy im y, koncepcję terminu i formuły debaty. Oczywiście chcieliśmy przedstawić to obydwu sztabom, no ale w związku z tym, że jeden ze sztabów się nie pojawił, musieliśmy przedstawić to tylko, tylko jednemu. Natychmiast po spotkaniu ze sztabem Komorowskiego informacja e-mailowa trafiła do sztabu Jarosława Kaczyńskiego Z formułą i terminem debaty. Formuła i termin debaty miały być jak najbardziej dogodne dla, dla obydwu sztabów. Jako termin wybraliśmy pierwszego lipca, godzina dwudziesta, miejscem miała być Aula Kryształowa S G G W. Dlatego akurat tutaj, ponieważ S G G W zaproponowało, zaproponowaliśmy organizację debaty wielu uczelniom, które zapraszaliśmy do, do naszej koalicji, natomiast S G G W przedstawiło najlepszą ofertę tej organizacji i w związku z tym postanowiliśmy debatę przeprowadzić na S G G W. Dyskusja miała trwać około osiemdziesiąt minut, miała być podzielona na cztery około dwudziestominutowe panele mm, tematyczne. Na końcu miał być krótki czas na podsumowanie dla każdego z kandydatów. Trzy panele mieli prowadzić, miała prowadzić dwójka moderatorów wybranych przez środowiska akademickie i młodzieżowe, a jeden panel przedstawiciele Forum Młodych PiS i Stowarzyszenia Młodzi Demokraci. No, publicznością mieli być studenci, którzy byliby reprezentacją każdej z uczelni i organizacji biorących udział w projekcie. Każdy miał, każda uczelnia miała u siebie zorganizować jakąś formę zapisów. Następnie te reprezentacje byłyby obecne jako publiczność podczas debaty. Ta formuła i termin został wypracowany podczas spotkania z przedstawicielami tych organizacji, które są członkami koalicji na rzecz debaty prezydenckiej młodych. Wypracowaliśmy tą formułę razem i taką zaproponowaliśmy obydwu sztabom. No jeden ze sztabów, czyli sztab Jarosława Kaczyńskiego, z naszej propozycji, z naszego zaproszenia do debaty niestety nie skorzystał. No i w związku z tym tej debaty po prostu, po prostu nie będzie, ale naszym zdaniem tak można mówić o sporym sukcesie, ponieważ udało się zorganizować debatę przed pierwszą turą, a tutaj udało się zebrać szerokie, szeroką koalicję na rzecz takiej debaty prezydenckiej młodych, a więc osiągnęliśmy pewien cel aktywizujący młodych ludzi w sferze obywatelskiej. Na to, że już debata się sama nie odbyła, to już jest niestety nie od nas zależne. Także chcielibyśmy wszystkim serdecznie podziękować.